To y, y, jestem wybraniec losu. No, przyjadą, kurwa.
A kto przyjedzie?
A ja nie wiem kto.
A ty jest wybraniec, nie?
Kto jest z góry.
Przyjedzie po ciebie?
Tak. No, nie porwią. Porwią.
No to musisz im rękę, ręce podać, żeby cię wzięli. Czy jak, za głowę cię wezmą, czy co?
Nie, tu się otworzy o tu
Co?
dach.
Tak?
No i ja i i lecę. A to będzie szum, duży będzie szum. Czego ty nagrywasz? Nie.
Bardzo dobrze!
Dobrze, ale to jest prawda. No kurwa, ile razy. Czego ja tak niespokojnie śpię? Wszystko porzucane. Znaczy poprzykręcane. Bo chcą mnie zabrać. Nie wiem, na jakąś inną planetę chyba. Chyba tak. Tak mi się wydaje przynajmniej.
A przywiozą ci kąpielowym tak cię ubrać, jak oni są ubrani, czy nago cię zabiorą?
Yy, nie, to mnie ze spania wezmą.
Ze spania.
Ze spania, no.
Się ciepło ubiór, nie?
No to oni już tam, wiesz, zadbają o to. Ja wiem, cały czas nagrywasz.
<laughs> Nie pierdolę.
A, ale Rafał, to jest prawda.
To porwią cię.
No kurka ona, słuchaj. No może ja pierdolę głupoty, nie? Ale czego ja, i, czego na przykład ja śpię tak. Śpię tak, spokojnie. Rano się budzę, yy, bo myślę, że jestem tam. Yy, wszystko poprzewracane. Widziałeś moje wyniko, nie?
No widziałem, widziałem. No.
No. I to jest prawda.
To co, ale to zielone, jakie oni mają kolor? Bo już cię porwali kiedyś, nie?
Nie wiem.
A to ci będą, że cię porwali.
Ja tego nie pamiętam. Wiem, że wiem, wiem, że coś taki był szum, jakby burza, nie? Jakby burza normalna, nie?
No.
I, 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 i ja się budzę, gdzie jestem, kurwa. Jakiś taki ufoludki.
U F O.
Ufoludki, no. Tu jakieś te badania, jakby to wszystko
Katastrofa.
okropne.
A bolało cię to?
Nie, nie.
Nie? Znieczulenie żeś dostał.
Jeszcze powiedzieli, że, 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 że bo, y, będę zdrowy. Będę żył przynajmniej sto lat.
No, tak ci powiedzieli.
Przynajmniej.
No to ja nie wiem.
A nie wiem, czy będę tyle żył. No nie wiem, no nie wiem, no nie wiem. No.
Dobra, koniec tego kurwa reportażu <laughs> na temat U F O.
Co ty cały czas